Proszę, pani przykleja. Pani, dziękujemy bardzo, dziękuję bardzo. Pana poproszę, dobrze? Bardzo proszę na tą stronę i pana bliżej troszkę. Poproszę, poproszę panów tutaj. A co pan się nie interesuje tym? No co pan taką głupią minę ma? Niech pan weźmie dziecko na ręce, niech też zobaczy. Bardzo dobrze.
Waży ze czterdzieści kilo.
No to po coś go pan tak spasł? Proszę bardzo, przepraszam bardzo. Przykleiła pani równo? Panowie, robimy. Mamy światełko jakieś? No to palić co jest i robić to. Przepraszam, przepraszam. O, pana poproszę. Pan podchodzi sobie do tej listy i pan sobie szuka na tej liście, czy pan jest. I ja podchodzę wtedy do pana i pytam pana, czy pan jest zadowolony. Pan mi mówi oczywiście, że pan jest zadowolony. I ja wtedy panu dziękuję. Rozumiemy się? Dobrze, no to proszę, zróbcie państwo miejsce. Pan jeszcze raz podejdzie. Siteczko, panowie. Uwaga. Możemy? Proszę, proszę, niech pan podchodzi. Kamera. Poszła. Przepraszam bardzo, czy pan jest zadowolony?
Nie.
Stop. Dlaczego? Co się stało?
No bo nie ma mnie na liście.
A cóż to panu szkodzi powiedzieć, że pan jest zadowolony?
Niby mogę.
<laughs> Rozumiemy się. Uwaga, panowie, jeszcze raz. Uwaga, uwaga, z paluszkiem, jeszcze raz. Kamera. Poszła. Przepraszam pana bardzo, czy pan jest zadowolony?
Tak też szczerze panu redaktorowi powiem, no jestem bardzo zadowolony.
Nasze budownictwo mieszkaniowe, pomimo wielu trudności e, ze względu na warunki atmosferyczne, stanęło w tym roku na wysokości zadania, prawda?
No, pewno jak, jak najbardziej. Ale
Jak długo pan czekał na mieszkanie?
co, to jest zaledwie jedenaście lat.
No ale się pan doczekał, prawda? Dziękuję, gratuluję panu serdecznie, gratulujemy panu, dziękuję bardzo. Stop, panowie.